Cześć, jestem przed domem Świętego Marcina w Katowicach na ulicy Wita Stwosza 20. To właśnie do tego miejsca ma być przywiezione 7 tysięcy lekarzy oraz inżynierów z Francji i Niemiec, którzy nie znaleźli tam dla siebie miejsca.
Szczęść Boże, ksiądz Marek Kąsek, ja tu mieszkam, na Wita Stwosza 20 w Caritasie. Dom Świętego Marcina. Dotarła do mnie informacja, że tu ma zamieszkać 7 tysięcy osób, migrantów, uchodźców. To nie jest prawda. To jest nasz dom, Dom Świętego Marcina, hotel na 40 osób, który jest prowadzony przez Zakład Aktywności Zawodowej czy przez osoby z niepełnosprawnościami. Mamy 40 miejsc noclegowych i nikogo więcej tu raczej nie przyjmiemy.
Mają oni zająć miejsce seniorów, którzy na chwilę obecną przebywają w Caritasie.
Obok Domu Świętego Marcina w całym kompleksie jest również Dom Księży Emerytów i Zakład Opieki Leczniczej. To są dwa dzieła, które również prowadzimy jako Caritas i na pewno ich nie wyrzucimy. Doszła do mnie smutna informacja, że 17 marca tu ma być protest.
Spotkamy się tutaj, żeby zaprotestować.
Proszę, nie róbcie tego ze względu właśnie na emerytów, którzy tu mieszkają, na Zakład Opieki Leczniczej, na ZAS, który tu pracuje. Uszanujcie tych ludzi. A jeżeli chcecie wiedzieć, jak pracujemy, to zapraszam na stronę Caritas Archidiecezji Katowickiej. Chcemy pomagać innym ludziom, mądrze pomagać innym ludziom. Chcemy znaleźć dobre rozwiązania i liczę, że do tego dojdziemy. Szczęść Boże.